Jeśli kliknąłeś na ten film, to najprawdopodobniej twoje życie wygląda teraz tak, jak kiedyś wyglądało moje życie. Więc pozwól mi, że opowiem Ci moją historię. Ja przez większość mojego życia robiłem tak, że cały czas chciałem być produktywny, chciałem robić coś ze swoim życiem, chciałem faktycznie mieć plan i podążać za nim. Więc każdego dnia siadałem sobie i planowałem wszystko w swoim kalendarzu. Planowałem czas, w którym wstanę, planowałem czas, w którym spałem, w którym jestem w szkole, w którym się kąpię. Zaplanowałem dosłownie wszystko. Myślę sobie, ale to jutro będzie bardzo produktywny dzień. No i przyszedł następny dzień, patrzę na swój kalendarz i myślę sobie, nie chce mi się tego robić. Później to zrobię. Ale to zamienię i później to zrobię. I kończyło się na tym, że wcale nie robiłem pewnych zadań, wcale nie nagrywałem filmów, wcale nie robiłem tego. W każdym razie mój dzień wyglądał jak totalna taka rozwałka. A teraz wygląda to kompletnie na odwrót. Jest to szybkie, proste, czyste, zorganizowane życie, które, w którym robię to, co sobie zaplanowałem. I nie jestem w stanie żyć bez tego kalendarza. Dosłownie, gdy nie mam niczego zaplanowanego, i tak wiem, co mam robić, bo wiem, bo już znam swoją rutynę, znam to, co mam robić. Ale gdy nie mam wszystkiego zaplanowanego, to czasem mam tak, że dobra, co ja mam teraz robić? I nie wiem, co mam robić. I przez to czuję się taki zagubiony. Więc teraz nawet nie jestem w stanie żyć bez tego kalendarza. Więc dzisiaj chciałem Ci przekazać, jak możesz zrobić to samo i jak możesz faktycznie trzymać się swojej rutyny, trzymać się swojego kalendarza, nawet jeśli brakuje Ci dyscypliny. Bo ja szczerze nie używam za dużo dyscypliny przy tej, przy tym kalendarzu, który sam sobie ustawiłem. Nie jest to jakieś super trudne, nie jest to jakieś, myślę, super restryktywne ani z stylu. Lubię ten kalendarz, jakby myślę, że jakby normalna osoba na to spojrzała i zobaczyła, że faktycznie to robię, myślałaby, że jestem nienormalny, ale <laughs> to mówi już każda normalna osoba o mnie, więc no. Pierwszym krokiem, żeby faktycznie zacząć podążać za tym, co masz robić, najpierw napisz swój ulubiony dzień. Może teraz wejdź na kalendarz Google czy na jakiś inny kalendarz i napisz tam wszystkie zadania, które chcesz jutro zrobić. Ale nie pisz na przykład idź pobiegać, tylko napisz pobiegnij stąd dotąd i pobiegnij i na przykład ile kilometrów. Czyli na przykład przebiegnij półtorej kilometra ze swojego domu, zrób kółko i wróć do domu. I tyle. Możesz napisać coś takiego i wtedy faktycznie wiesz, co masz robić. Wiesz, gdzie masz bieg- biegnąć, wiesz, ile masz biec, nieważne jakie tempo, nieważne coś takiego. Możesz napisać dosłownie tempo, ale myślę, że tego nie, tempa nie można sobie tak za bardzo ustawić. Tempo musisz sobie wyrobić. Ustaw specyficznie, co masz do zrobienia. Napiszesz nagraj film. O czym? O czym masz nagrać te filmy? O czym mają być te filmy? Ile razy masz nagrać te filmy? Napisz wszystko. Napisz to specyficznie. Napisz to tak, jakby twój przyszły ja miał, nie wiem, demencję i po prostu nie będzie pamiętał niczego z poprzednich lat. I zobaczysz swój kalendarz, aha, dobra, to mam robić. Na przykład napisz nagrywaj. Co to znaczy, kurwa, co ja mam nagrywać? Więc napisz go może na aplikacji, nie wiem, notatki, napisz go na kalendarzu. W każdym razie ja mam swój na kalendarzu Google i polecam też tak robić, ale możesz napisać to na aplikacji notatki, nie ma z tym żadnego problemu. I teraz czytaj to każdego dnia po dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści razy dziennie i po prostu miej obsesję na tego punkcie. Czytaj to każdego dnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć razy. Każdego dnia czytaj to po tyle razy. Miej obsesję na tego punkcie i co się stanie w końcu, to będziesz pamiętał to dosłownie, będziesz po prostu w stu procentach wiedział, co to jest, co tam jest. Spojrzysz na swój zegarek I będziesz widział, ok, teraz jest czwarta trzydzieści sześć, więc mam nagrywać film. Teraz jest piąta piętnaście, więc mam iść pod zimny prysznic. I to jest dosłownie mój, mój kalendarz, tak wygląda, nie? Więc wiem, co mam robić dokładnie, o której godzinie. Wiadomo, niektórych rzeczy czasem zapominam, bo niektóre rzeczy na przykład robię rano, niektóre wieczorem i po prostu czasem jest tak, że myślę sobie, miałem teraz poćwiczyć czy później, muszę spojrzeć na swój kalendarz, wiadomo, ale chodzi o to, że gdybym nie miał na przykład szkoły, ćwiczę każdego dnia o tej samej godzinie, z tym samym tempem, o tym samym, <laughs> po prostu wszystko byłoby to samo. Ale no, z tej racji, że mam szkołę, to wiadomo, jest trochę trudniej to zrobić, więc po prostu czytaj to każdego dnia, czytaj ten kalendarz, czytaj to, co masz zrobić dzisiaj, po dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści razy. Może czytaj to w szkole, czytaj to w pracy, w każdym bądź razie czytaj to, żebyś faktycznie miał obsesję na tego punkcie. I co jest najlepsze, to gdy masz swój perfekcyjny dzień wypisany tak specyficznie i wiesz, co masz robić dokładnie, to nawet jeżeli będziesz podążał za tym kalendarzem przez dwadzieścia do trzydziestu procent dnia, to najprawdopodobniej to i tak będzie lepszy dzień niż twój normalny dzień. Więc to nie tak, że to źle, jeżeli nie podążysz za całym swoim perfekcyjnym dniem. To jest trochę trudne, bo to jest tak, jakbyś próbował wycisnąć może osiemdziesiąt kilo na klatę, a jesteś w stanie wycisnąć pięćdziesiąt. Musisz podbudować trochę tej siły, musisz trochę pochodzić tak trzydzieści do trzydziestu pięciu procent, potem czterdzieści, potem pięćdziesiąt, potem sześćdziesiąt i później dobić tych, tej, tych osiemdziesięciu. I jeszcze chciałem przedstawić dwie rzeczy, które naprawdę mi z tym pomogły. Pomogły mi podążać za moją rutyną. Mianowicie jedną z nich jest noszenie zegarka dwadzieścia cztery godziny na dobę. Kup sobie zegarek, noś jakiś zegarek. W każdym bądź razie miej zawsze coś, gdzie możesz spojrzeć na godzinę. I lepiej jest mieć zegarek z tego powodu, że najprawdopodobniej jeżeli oglądasz moje filmy, to nie nosisz swojego telefonu w kieszeni, mam nadzieję. Taka szybka zmiana tematu. Jeżeli nosisz telefon w swojej kieszeni, to, to zabija twój testosteron, więc nie noś go. Najprawdopodobniej trzymasz go gdzieś w plecaku albo może, nie wiem, w kurtce czy coś i łatwiej jest po prostu wziąć, spojrzeć na zegarek i tyle, i już wiesz, która jest godzina. A nie musisz wyciągać swojego telefonu, odpalać go, tylko po prostu cyk i już wiesz. Więc zegarek jest o wiele lepszą opcją według mnie. Po prostu polecam nosić zegarek, jest naprawdę, myślę, o wiele lepsza opcja. No więc kup sobie, no to nie jest drogie, nie? Chyba że masz jakiś zegarek, może poszukaj w domu. W każdym bądź razie noś zegarek dwadzieścia cztery godziny na dobę. I jeszcze jedna rzecz, która naprawdę mi pomogła, jest, żeby robić coś, co jest zabawne. I żeby faktycznie sprawić, żeby twoja praca była zabawniejsza. Teraz nauczyłem się tego z książki Feel Good Productivity Aliego Abdala. Przypomniałem sobie o tym, że żeby faktycznie pracować, żeby faktycznie być produktywnym, musisz faktycznie lubić to, co robisz. Czyli jeśli na przykład robisz coś, czego nienawidzisz, ciężko będzie ci to robić. Ale jeżeli na przykład taki ja, który po prostu uwielbia nagrywać te filmy, uwielbia edytować te filmy, uwielbia robić miniaturki, no nie będę miał z tym żadnego problemu, żeby pracować, że na przykład napisałem sobie tutaj pracuję przez półtorej godziny. Nie mam problemu z tym, że o, muszę pracować. Nie ma takiego czegoś, tylko myślę sobie, zajebiście, będę mógł edytować film, będę mógł zrobić miniaturkę. Musisz sprawić, żeby twoja praca była o wiele przyjemniejsza i o wiele zabawniejsza niż aktualnie jest. I teraz, jak faktycznie możesz to zrobić? Jak faktycznie możesz znaleźć zabawę we wszystkich rejonach twojej pracy? Mianowicie bardzo prosto, po prostu zapytaj się, jak wyglądałoby to zadanie, czy ta praca, jeżeli byłoby to zabawne. I w ten sposób odkryjesz pewne sposoby, znajdziesz pewne rzeczy, które może posłucham muzyki i to już jest jedna rzecz, może wyeliminuję to, może Wyeliminuję rozproszenia i nie będę się denerwował. Znajdziesz rzeczy, które sprawią, że będziesz chciał bardziej pracować, bo po prostu wiesz, że to jest takie przyjemne i takie zabawne, że faktycznie chcesz to robić. I w ten sposób będziesz trzymał się swojej rutyny, nawet jeśli brakuje ci dyscypliny. Jeśli potrzebujesz pomocy z twoją produktywnością, tam masz pierwszy link na dole. Najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.